Więc módlmy się, odmawiając litanię, tym razem to jest krótsza litania, do wszystkich świętych. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami.
Święta Maryjo, Królowo Nieba,
Módl się za nami.
Święta Maryjo, Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Święta Maryjo, Matko dusz czyśćcowych,
Módl się za nami.
Święta Maryjo, Matko konających,
Módl się za nami.
Święty Michale,
Módl się za nami.
Święci Aniołowie Boży,
Módlcie się za nami.
Święty Janie Chrzcicielu,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święci Piotrze i Pawle,
Módl się za nami.
Święty Andrzeju,
Módl się za nami.
Święty Janie,
Módl się za nami.
wszyscy święci apostołowie,
Módlcie się za nami.
Święta Mario Magdaleno,
Módl się za nami.
Święty Szczepanie,
Módl się za nami.
Święty Ignacy,
Módl się za nami.
Święty Wawrzyńcze,
Módl się za nami.
Święty Stanisławie,
Módl się za nami.
Święty Kazimierzu,
Módl się za nami.
Święte Perpetuo i Felicyto,
Módlcie się za nami.
Święta Agnieszko,
Módl się za nami.
Święty Grzegorzu,
Módl się za nami.
Święty Augustynie,
Módl się za
Święty Atanazy,
Módl się za nami.
Święty Bazyli,
Módl się za nami.
Święty Marcinie,
Módl się za nami.
Święty Benedykcie,
Módl się za nami.
Święci Franciszku i Dominiku,
Módlcie się za nami.
Święty Franciszku Ksawery,
Módl się za nami.
Święty Janie Maria Vianneyu,
Módl się za nami.
Święta Katarzyno ze Sieny,
Módl się za nami.
Święta Tereso z Avila,
Módl się za nami.
wszyscy święci i święte Boże,
Módlcie się za nami.
bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego,
Wybaw nas, Panie.
od każdego grzechu,
Wybaw nas, Panie.
od śmierci wiecznej,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoje wcielenie,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoje święte zmartwychwstanie,
Wybaw nas, Panie.
przez zesłanie Ducha Świętego,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoją miłość i miłosierdzie.
Wybaw nas, Panie.
Prosimy Cię, my grzesznicy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś tych wybranych odrodził przez łaskę Chrztu Świętego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Módlcie się za nami wszyscy święci Pańscy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty widzisz, że wskutek naszej słabości upadamy w grzechy. Okaż nam swoje miłosierdzie i spraw, aby przykłady Twoich świętych odnowiły w nas miłość ku Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Shalom Maria, Maria, Shamala, Maria Falalenon. Adonai, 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 Alelelel, Chalelele, Adonai, Aria Shamal, Evachalalale, Ololololololoi, Adonai, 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 El Chelol, Evachamalacheno, Adonai, Adonai. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.